Naukowcy kontynuują eksplorację nieskończonej przestrzeni kosmosu. W ostatnim czasie dokonali kilku niesamowitych odkryć, które jednak sprowokowały więcej pytań niż dały odpowiedzi. Od gorącej superziemi do świata w kształcie piłki, egzoplanety poznane w dwa tysiące dwudziestym drugim roku są naprawdę niesamowite. Zapnijcie pasy. Przyszłość odkryć pozasłonecznych jawi się lepiej niż kiedykolwiek. Numer jeden. Nowy typ egzoplanet. Czerwone karły stanowią ponad siedemdziesiąt procent wszystkich gwiazd we wszechświecie. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku naukowcy postanowili więc przyjrzeć się bliżej obiektom krążącym wokół nich. I jak ciekawych odkryć dokonali? Znaleźli nowy typ egzoplanet, zbudowanych w połowie ze skał i w połowie z wody, w formie płynnej lub lodowej. Uczeni doszli do wniosku, że planety te prawdopodobnie powstały z lodowego materiału, formując się daleko od swoich gwiazd macierzystych, poza tak zwaną linią śniegu, gdzie temperatury przypowierzchniowe są ekstremalnie niskie. Jednak później przemieściły się w miejsce, w którym natrafili na nie astronomowie. To odkrycie może w bardzo znaczący sposób wpłynąć na poszukiwanie życia w kosmosie, choć nowo poznane obiekty są pełne wody, niekoniecznie muszą pokrywać je oceany. Kto wie, może jedna z nich będzie tą upragnioną Ziemią dwa zero. Numer dwa. Świat wielkości Jowisza. Wyobraźcie sobie planetę tego samego rozmiaru, co nasz Jowisz, ale niemal trzy razy cięższą. Oto ona. Orbituje wokół swojej gwiazdy, która jest oddalona od Ziemi o zaledwie trzysta siedemdziesiąt dziewięć lat świetlnych. Zaledwie. <laughs> Nazywa się T O I dwa tysiące sto osiemdziesiąt b. Jest na ustach miłośników astronomii z całego świata. Dlaczego? Cóż, planeta ta potrzebuje aż dwieście sześćdziesiąt jeden dni, aby okrążyć swoją gwiazdę, czyli trwa to znacznie dłużej niż w przypadku większości odległych gazowych olbrzymów, które znamy. Ale to nie wszystko. Panują tam zaskakująco wysokie temperatury, średnio siedemdziesiąt pięć stopni Celsjusza. Dla porównania średnie wartości na Jowiszu to minus sto dziesięć, a na Saturnie minus sto czterdzieści stopni Celsjusza. Ten obiekt jest jak pomost między olbrzymimi egzoplanetami i naszym Jowiszem. Pozostaje jednak pytanie, jak to się stało, że planeta jest tak odmienna? Naukowcy wciąż próbują to ustalić. Miejmy nadzieję, że wkrótce znajdą odpowiedź. Numer trzy. Planeta Halka. Powierzchnia tego świata pokryta jest roztopioną magmą, a rok trwa tam jedynie pół dnia. Witamy na T O I tysiąc siedemdziesiąt pięć b. Egzoplanecie, która skojarzyła się uczonym z zielonym superbohaterem. Ta superziemia, znajdująca się w odległości dwustu lat świetlnych, jest jednym z najbardziej masywnych tego typu obiektów, jakie kiedykolwiek odkryto. A bliskość macierzystej gwiazdy powoduje, że jej powierzchnia osiąga zawrotną temperaturę tysiąca stopni Celsjusza. Jest tak gorąco, że woda w jakiejkolwiek formie momentalnie by wyparowała. Imponuje też rozmiar tej planety. Jest prawie dziesięć razy większa od naszego kosmicznego domu, co czyni ją jedną z największych znanych nam superziem. Inne zaskakujące cechy? Okres orbitalny planety wynosi zaledwie czternaście i pół godziny. To jedna z najkrótszych wartości zarejestrowanych dla planety o takich gabarytach. Cóż za wspaniała pozycja w naszym katalogu. Numer cztery. Trzy planety skazane na zagładę. Astronomowie dokonali szokującego odkrycia trzech planet, które przemieszczają się w niebezpiecznym tańcu obok powoli gasnących gwiazd. Jeszcze dekadę temu uczeni nie sądzili, że takie planety mogą w ogóle istnieć. Te gazowe giganty, porównywalne pod względem wielkości do Jowisza, krążą zdecydowanie za blisko umierających gwiazd. Właściwie balansują na ich krawędzi. Weźmy na przykład T O I dwa tysiące trzysta trzydzieści siedem b. Jak tak dalej pójdzie, trafi w ogniste ramiona gwiazdy gospodarza za mniej niż milion lat. Gdy takie gwiazdy dokonują swego żywota, wciągają pobliskie planety niczym czarne dziury, zmieniając ich orbity i potencjalnie powodując katastrofalne kolizje. W miarę jak bezbronne egzoplanety zbliżają się do macierzy, ich atmosfery nagrzewają się i pęcznieją, co prowadzi do zadziwiających różnic w gęstości. Ale choć los tych obiektów rysuje się w czarnych barwach, ich badanie może dać nam wgląd w ewolucję naszego Układu Słonecznego. Numer pięć. Planety z barową atmosferą. Ha, chcę tam lecieć. Nie tak szybko, kowboju. Są to dwie gorące, płonące wręcz obiekty, każda z atmosferą wypełnioną najcięższym pierwiastkiem, jaki kiedykolwiek znaleziono na egzoplanetach – barem. Obiekty te, znane jako WASP siedemdziesiąt sześć b i WASP sto dwadzieścia jeden b, są ultragorącymi gazowymi olbrzymami, które orbitują niewiarygodnie blisko swoich gwiazd. Nazywane gorącymi Jowiszami są jak gigantyczne kule ognia z jedną stroną zwróconą ku gwieździe. Gotują się w temperaturze, która wystarczyłaby do odparowania metali, ale gdy gorąca para żelaza jest wywiewana na chłodniejszą nocną stronę planety, zamienia się w ciecz i spada jako żelazny deszcz. A teraz najlepsza część. Bar to ciężki metal, dwa i pół raza cięższy niż żelazo, a mimo to naukowcy dopatrzyli się jego obecności w górnych warstwach atmosfer tych planet. Jest to wielka tajemnica i zagadka, która wciąż czeka na rozwiązanie. Wyobraźcie sobie, że lądujecie na takiej planecie i patrzycie na deszcze żelaza i zawiesinę baru na niebie. Przerażająca wizja. Numer sześć. Planeta futbolowa. Prawdziwa bomba dla wszystkich entuzjastów kosmosu. Właśnie odkryliśmy planetę w kształcie piłki do futbolu amerykańskiego. Jest niepodobna do niczego, co widzieliśmy do tej pory. Oto WASP sto trzy b. Niezwykle gorąca egzoplaneta, która znajduje się ponad tysiąc lat świetlnych od Ziemi. Ten gazowy olbrzym krąży tak blisko swojej macierzystej gwiazdy, że jego kształt rozciąga się w efekcie działania intensywnych sił grawitacji.
To bardzo cenne odkrycie dla nauki. Badając relację tego pozasłonecznego obiektu z gwiazdą, mogliśmy po raz pierwszy w historii zidentyfikować zniekształcenia planety, jakbyśmy złapali ją w ruchu w momencie, kiedy się deformuje i radzi sobie z tymi ekstremalnymi warunkami. To naprawdę epokowe odkrycie. Numer siedem. Zodiakalne światło. Jesteście gotowi na kosmiczną opowieść o duchach? Naukowcy i uczniowie szkoły średniej w Chinach odkryli upiorne zjawisko zachodzące na trzech odległych egzoplanetach. Nazywa się je światłem zodiakalnym. Blask jest podobny do tego, który można zobaczyć na Ziemi po zachodzie słońca. Ten niesamowity pokaz świetlny może zawierać wskazówki dotyczące składu tych potencjalnie nadających się do zamieszkania światów. Wyobraźcie sobie, że oglądacie zachód słońca z ciemnego miejsca na Ziemi i w końcu zamiast mroku wyłania się trójkątna poświata. To właśnie światło zodiakalne. Pochodzi od światła słonecznego rozproszonego na cząstkach pyłu międzyplanetarnego, czyli pozostałościach asteroid i komet. Zespół badaczy przeanalizował czterdzieści siedem potencjalnie zamieszkiwalnych egzoplanet i stwierdził, że trzy z nich, Kepler sześćdziesiąt dziewięć c, Kepler tysiąc dwieście dwadzieścia dziewięć b i Kepler trzysta dziewięćdziesiąt pięć c, same superziemie, przejawiają oznaki występowania tego światła. A więc pojawiają się tam widma, pewne zjawy. Odkrycie to kryje w sobie jednak coś więcej, może bowiem ujawnić informacje na temat obecności asteroid i komet w układach tych egzoplanet. Inaczej mogłyby być trudne do wykrycia. Porządna dawka wiedzy. Numer osiem. Planeta z obłokami krzemionowymi. Przedstawiamy V H S tysiąc dwieście pięćdziesiąt sześć b. To nie odtwarzacz filmów starego typu, ale dziwny, owiany tajemnicą i pełen cudów świat. Miejsce, w którym chmury są złożone z piasku, a niebo jest wiecznie czerwone. To nie są opisy z literatury science fiction, ale prawdziwe odkrycia dokonane przez genialne umysły z NASA. Ten brązowy karzeł robi furorę w środowisku astronomicznym. Zbyt duży jak na planetę, prawie dwadzieścia razy większy od Jowisza, ale nie jest też gwiazdą. To coś pomiędzy, kosmiczna zagadka, która wymyka się wszelkim definicjom. V H S tysiąc dwieście pięćdziesiąt sześć b wyróżnia przede wszystkim atmosfera. Naukowcy odkryli, że ten egzotyczny świat otaczają gęste obłoki pełne ziaren krzemianowych, podobnych do piasku. Jest to pierwszy przypadek, gdy natrafiamy do takie chmury przykrywające egzoplanetę. Ta naukowa rewelacja z pewnością zmieni sposób, w jaki myślimy o wszechświecie i ewentualnym życiu poza Ziemią. No i proszę, rok dwa tysiące dwudziesty drugi.
Egzoplaneta to każda planeta, która znajduje się poza Układem Słonecznym. Niektóre z nich poruszają się swobodnie. Są to tak zwane samotne planety. Krążą wokół centrum galaktyki. Pozostałe przemieszczają się po orbicie wokół gwiazdy macierzystej, a czasem nawet dwóch. Astronomowie po raz pierwszy odkryli planety pozasłoneczne w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Od tego czasu odnaleziono ich tysiące. Teraz wy też możecie je zobaczyć. Uwaga, niektóre z nich są dość nietypowe, a część przypomina naszą rodzimą planetę i niewykluczone, że mogłoby się na nich rozwijać życie. Najbliższą Ziemi egzoplanetą jest Proxima Centauri b. Leży w odległości zaledwie czterech i dwóch dziesiątych roku świetlnego od nas. Astronomowie odkryli niedawno, że ten świat może przypominać Ziemię dużo bardziej niż początkowo zakładali. Jest tylko o siedemnaście procent masywniejsza od naszej rodzimej planety. Krąży wokół gwiazdy jaśniejszej i lżejszej niż Słońce. Proxima Centauri b leży w środku tak zwanej strefy zamieszkiwalnej gwiazdy. Oznacza to, że istnieje szansa, że na planecie znajduje się woda w stanie ciekłym, a co za tym idzie – życie. Wygląda na to, że egzoplaneta porusza się w obrocie synchronicznym ze swoją gwiazdą, czyli przez cały czas jest zwrócona do niej jedną stroną, podczas gdy drugą okrywa wieczna noc. Naukowcy nie ustalili jeszcze, czy planeta ma atmosferę. Orbituje ona zbyt blisko swojej gwiazdy, a jedno okrążenie trwa jedenaście ziemskich dni. W związku z tym promieniowanie gwiazdy może wypierać powietrze z planety. Jeśli tak jest, mało prawdopodobne, że na Proximie Centauri b znajdziemy zbiorniki wodne. Gliese osiemset trzydzieści dwa c jest oddalona o szesnaście lat świetlnych od Ziemi. W kosmicznej perspektywie to jak rzut beretem. Masa planety jest pięciokrotnie większa od masy Ziemi, krąży znacznie bliżej swojej macierzystej gwiazdy i dlatego rok trwa tam zaledwie trzydzieści sześć dni. Ale ponieważ jej gwiazda to czerwony karzeł, dużo chłodniejszy i ciemniejszy niż Słońce, do Gliese osiemset trzydzieści dwa c dociera tyle samo światła i ciepła, co do naszej planety. Nie wiadomo jednak, czy egzoplaneta jest podobna do naszego ojczystego świata. Prawdopodobnie znajduje się tam gęstsza atmosfera, która powoduje niekontrolowany efekt cieplarniany. Zjawisko powstaje, gdy planeta pochłania więcej ciepła z macierzystej gwiazdy, niż jest w stanie oddać. Oznacza to, że Gliese osiemset trzydzieści dwa c będzie przypominać raczej rozpaloną Wenus niż względnie chłodną Ziemię.
Kolejną podobną do Ziemi planetą jest T O I siedemset D. Leży sto lat świetlnych od nas w gwiazdozbiorze Złotej Ryby. Krąży wokół dość małego i chłodnego karła, którego masa stanowi około czterdzieści procent masy i rozmiaru Słońca. Na jego powierzchni panują temperatury o połowę wyższe niż na naszej rodzimej gwieździe. Krążąca po zewnętrznej orbicie tego ciała niebieskiego planeta T O I siedemset D jest mniej więcej wielkości Ziemi i leży w ekostrefie swojej rodzimej gwiazdy. Do planety nie docierają rozbłyski z tej gwiazdy. To zwiększa szanse, że egzoplaneta nadaje się do zamieszkania, a więc potencjalnie mogłoby się rozwinąć na niej życie. Naukowcy nie są jednak pewni, jakie warunki na niej panują. Opracowali komputerową symulację, w której planeta jest pokryta oceanem. Ma bardzo gęstą atmosferę zdominowaną przez dwutlenek węgla. Astronomowie uważają, że podobna atmosfera otaczała Marsa, kiedy był jeszcze młodą planetą. Ale na trójwymiarowym modelu T O I siedemset D została zaprezentowana jako bezchmurny świat pokryty tylko lądem. Tak prawdopodobnie wyglądałaby Ziemia, gdyby nie było na niej oceanów. Wiatry na tej planecie przemieszczają się z nocnej strony i spotykają na obszarze zwróconym w stronę gwiazdy. Istnieje egzoplaneta, która wyróżnia się spośród innych niesamowitym fioletowym kolorem. Znaleźć ją można w gwiazdozbiorze Panny. Planeta nosi nazwę Gliese pięćset cztery b. Odległość między nią a jej macierzystą gwiazdą jest dziesięć razy większa niż dystans między Słońcem a Jowiszem. Planeta uformowała się stosunkowo niedawno i nadal jarzy się ciepłem, i dlatego jej powierzchnia ma różową barwę. Zaledwie dwadzieścia lat świetlnych od Słońca, co nie jest w sumie tak daleko, biorąc pod uwagę kosmiczne odległości, w naszej rodzimej galaktyce Drogi Mlecznej krąży nietypowa samotna planeta. Ale pomimo faktu, że nie porusza się po orbicie żadnej gwiazdy, wykazuje niewiarygodnie silne pole magnetyczne. Jest ono cztery miliony razy silniejsze od ziemskiego. Na egzoplanecie pojawiają się też niesamowite zorze. Kiedy odkryto ją w dwa tysiące szesnastym roku, astronomowie byli niemal pewni, że to brązowy karzeł, czyli obiekt o zbyt dużej masie, by być uznawany za planetę i zbyt małej jak na gwiazdę. Później znaleźli jednak dowód na to, że planeta jest zbyt mała, by określać ją brązowym karłem. Co nie znaczy, że nie jest kolosalna na tle innych ciał niebieskich. Jest o jedną i dwie dziesiąte szersza niż największa planeta Układu Słonecznego, czyli Jowisz, i ponad dwunastokrotnie od niego cięższa. Astronomowie uważają, że wyjątkowo silne pole magnetyczne obiektu sprzyja powstawaniu zorzy. Ale najciekawsze jest to, że tworzą się one inaczej niż na Ziemi. Niewykluczone, że te świetlne spektakle powstają z udziałem księżyca egzoplanety.
Gdybyście oddalili się o dwadzieścia tysięcy lat świetlnych od Ziemi, napotkalibyście na swojej drodze czerwonego karła w gwiazdozbiorze Strzelca. Tego typu gwiazdy są dość chłodne i małe. W dużej odległości od tego zimnego, czerwonego karła krąży planeta. Odległość pomiędzy ciałami niebieskimi jest tak duża, że do egzoplanety dociera znikoma ilość ciepła. To jedna z najzimniejszych planet, jakie kiedykolwiek odkryto. Średnia temperatura na jej powierzchni spada poniżej minus dwustu osiemnastu stopni Celsjusza. I dlatego cała planeta jest pokryta grubą warstwą lodu. Gdybyście tam trafili, waszym oczom ukazałyby się tylko lodowce, równiny i lodowe góry. A mimo to astronomowie twierdzą, że głęboko pod tą zamarzniętą pokrywą może istnieć życie. Wszystko dlatego, że jądro planety prawdopodobnie generuje tyle ciepła, że mogłoby stopić część wewnętrznej warstwy lodu. W takim przypadku mielibyśmy do czynienia z ogromnym podpowierzchniowym oceanem, w którym niewykluczone, że roiłoby się od dziwacznych form życia. Jedną z najstarszych znanych nam egzoplanet jest P S R B szesnaście dwadzieścia dwadzieścia sześć b. Ma około dwunastu miliardów siedmiuset milionów lat. Jest prawie trzy razy starsza niż Ziemia, która pojawiła się cztery i pół miliarda lat temu. Oznacza to, że do uformowania planety Matuzalem doszło zaledwie miliard lat po Wielkim Wybuchu. Jest ona tak stara, że jej dwie gwiazdy macierzyste miały wystarczająco dużo czasu, żeby przemienić się w białego karła i w pulsara, wykonującego prawie sto obrotów na sekundę. Wschody słońca na tej planecie muszą prezentować się niebywale. Założę się, że nie widzieliście jeszcze tak spektakularnej egzoplanety. Często nazywa się ją Super Saturnem lub Saturnem na sterydach. Wszystko dlatego, że J czternaście zero siedem b jest otoczony ogromnym systemem pierścieni. Są one sześćset czterdzieści razy większe niż pierścienie Saturna. Ten dziwaczny świat jest oddalony od Ziemi o czterysta trzydzieści cztery lata świetlne. To jedyna znana nam planeta, która ma pierścienie podobne do tych otaczających Saturna. Gdybyśmy przenieśli J czternaście zero siedem b do Układu Słonecznego i zastąpili nią jej mniejszego brata, jej pierścienie przewyższyłyby rozmiarem Księżyc w pełni. Astronomowie zauważyli też, że pomiędzy nimi występuje przerwa. Istnieje spora szansa, że gdzieś w obrębie tego pasa krąży egzoksiężyc wielkości Marsa. Trzeba przyznać, że jego mieszkańcy mieliby przepiękny widok z okna. Kolejna egzoplaneta, zwana WASP dwanaście b, żywi się światłem pochodzącym ze swojej gwiazdy. To jeden z najciemniejszych światów znanych ludzkości. Wszystko dlatego, że jego dzienna strona pochłania światło zamiast go odbijać. Planeta jest olbrzymia, dwukrotnie większa niż Jowisz. Zatrzymuje ponad dziewięćdziesiąt cztery procent światła, które dociera do jej atmosfery i prawdopodobnie to jest główną przyczyną występowania tak ekstremalnych temperatur na jej powierzchni. Sięgają nawet dwóch i pół tysiąca Celsjusza. Jest tam prawie w połowie tak gorąco jak na powierzchni Słońca.
WASP dwanaście b krąży tak blisko swojej macierzystej gwiazdy, że jej pełne okrążenie trwa tylko jeden dzień. Nocna strona planety nie jest już tak gorąca jak dzienna. Temperatura wynosi tam zaledwie tysiąc dwieście stopni Celsjusza. Z powodu różnicy temperatur nad powierzchnią planety zbierają się obłoki pary wodnej i chmury. Od czasu do czasu wiry materii z rozgrzanej atmosfery planety wylewają się na jej gwiazdę. W odległości czterech tysięcy lat świetlnych od Ziemi leży egzoplaneta, która może być jednym wielkim diamentem. Jest pięć razy większa od naszej planety, ale potrzebuje tylko dwóch godzin i dziesięciu minut, żeby okrążyć swoją gwiazdę macierzystą, obracającego się dziesięć tysięcy razy na minutę pulsara. To najgęstsza planeta, jaką do tej pory udało się nam odkryć. Składa się głównie z węgla, który jest tak gęsty, że według astronomów może się krystalizować. Gdyby faktycznie tak było, oznaczałoby to, że przynajmniej jakaś część planety jest diamentowa. Na WASP siedemdziesiąt sześć b po nocnej stronie padają żelazne deszcze, a na dziennej stronie temperatury sięgają dwóch tysięcy czterystu stopni Celsjusza. W takich warunkach odparowałaby większość metali. Ta egzoplaneta jest nieco mniejsza niż Jowisz, a od Ziemi dzieli ją sześćset czterdzieści lat świetlnych. Przyczyną tak przerażających warunków pogodowych panujących na tej planecie jest jej nietypowa orbita. Odległość między WASP siedemdziesiąt sześć b a jej macierzystą gwiazdą jest dziesięciokrotnie mniejsza niż dystans między Merkurym a Słońcem. Z tego powodu obracają się synchronicznie. Jedna strona WASP siedemdziesiąt sześć b zawsze jest zwrócona w stronę gwiazdy, a druga tkwi w jej cieniu. Ta jasno-niebieska egzoplaneta znajduje się w odległości sześćdziesięciu dwóch lat świetlnych od Ziemi. Jest nieco większa niż Jowisz i wygląda na spokojną i cichą. Błękitny kolor przywodzi na myśl barwy naszej planety, ale to podobieństwo maskuje tylko jej przerażającą naturę. Przepiękny odcień nadają jej atomy i cząsteczki krzemianu, które wchodzą w skład atmosfery. Wichury wieją tu z prędkością ośmiu tysięcy siedmiuset kilometrów na godzinę. To siedem razy tyle, ile wynosi prędkość dźwięku. Temperatury sięgają ośmiuset siedemdziesięciu stopni Celsjusza, ale to i tak nie jest jeszcze najgorsze. W tym dziwacznym świecie padają deszcze szkła i to w poprzek, a więc to nie jest raczej wymarzone miejsce na wakacje.